Och, no trzeba przeczytać tą lekturę, jutro sprawdzę. A ja mam jeszcze tyle do skończenia. Bip, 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 bip. Matko Boska. Czego chcecie znowu ode mnie? Aha. No super. Chcą tylko porozmawiać, kiedy ja tu czytam bardzo ważną lekturę. No jak napiszę, że żebym chciała, żebyście nie rozmawiali, to zaraz chcą mnie wyrzucić z grupy. Ile godzin będziemy pisać? No i odpisali. Nie wiem. Tak to jest, jeśli się spytam o coś, o taką małą rzecz. A ty chcesz tylko poczytać lekturę. Zero. Zero po prostu instynktów. O, nawet fajnie. <laughs> W sumie no dobre, trochę się wyluzujemy. Trzy godziny później. Hehe. Która godzina? A, trzy godziny minęły. Gdyby nie oni, to ja bym mogła przeczytać pół książki. Czego znowu chcą? O, to nawet fajne. Tęgę, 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 tęgę. Ale dawno wyszło z mody. Teraz są lepsze. Bombardilo, krokodilo, tralala, tralala. Poszukam czegoś. Wysyłać. Super. Czuję się jak była w szkole, rozmawiam ze znajomymi, a jestem w domu. Super. Coraz lepiej. Kolejne trzy godziny później. <laughs> Bardzo śmieszne. Ile godzin minęło? Znowu trzy godziny. Ach, dobra, to próbuję poczytać. Dobra, ja muszę po prostu to zrobić. Biba, buba, biba, biba, buba. Człowieku, jest dwudziesta druga, a wy dalej nie śpicie. No co, że ja też nie śpię, no to jest normalne, jak wy coś piszecie, to u mnie to jest normalne, że ja em, od razu odczytuję.